Siemka! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Kubkac28. I to jest taki odcinek, że pokażę wam, w co będziemy tutaj nagrywali. Więc pierwszą, to co będziemy nagrywali, to dam Simsy 3. Simsy, centrum dowodzenia, klawiaturka, myszka malutka, mikrofonik, słuchawki, głośniczki next. I tu komputer, właśnie oglądam Reziego. I tak, będzie dużo live'ów. Na przykład będą let's playe z Minecrafta, takie budujemy, let's buildy. To będzie bardzo dużo rzeczy, bardzo, naprawdę, bardzo, bardzo dużo rzeczy będzie. Tu zamiast Simsów będą dużo poradników będzie. Teraz położę, tak może być gorzej słychać. Będzie dużo poradników, będzie bardzo, bardzo dużo poradników. No, będzie dużo gier, dużo no, takich opisów, takich, no, poznajcie mnie takich z czegoś. I teraz właśnie idziemy. Stanę, pójdę tu i pokażę wam, którą grę możemy. Więc możemy grać w FIFA 13, w Call of Duty, Virtua Tennis, znacie? Battlefield. Na pewno nie SingStar, to już na pewno. No i to tak. Może tak będziemy grali. Uwaga, zamykam. Oczywiście PlayStation musi być. Zacięło się. Dobra, poczekajcie. Okej, tu samolocik. Oczywiście. Idziemy! Okej, tu klawiaturka. No i to, no chyba to wszystko, no co chciałem wam powiedzieć. No to trzymajcie się i cześć.